mister Fox. Dzień dobry moi drodzy widzowie, wita was mister Fox. Chciałbym wam pokazać tutaj filmik, w którym wypowiada się Popek odnośnie spraw, które żeśmy omawiali na moim kanale. Także serdecznie zapraszam wszystkich do oglądania. Piona dobrzy ludzie.
Jeden wątek, wiesz?
Po, poruszaj śmiało, wal.
Tak.
No.
Chciałem tutaj się odnieść też do takiego, do tej afery takiej medialnej, która wyszła ostatnimi czasy, nie? No. Związana ze mną i z Pomidorem.
Śmiało.
Yy, gdzieś tam Żurom chciał zniszczyć moją przyjaźń z Krzyśkiem na początku, cisnąc jemu, później yy, cisnąc mi, że ja się niby, yy, że sprzedałem Pomidora. Absolutna bzdura. Ja z Krzysiem podpisałem te same dokumenty, poszliśmy na samo ukaranie.
Mhm.
Papiery wrzuciliśmy w, gru w grudniu yy, do sieci, żeby ludzie mieli jasność, że my poszliśmy po prostu na samo ukaranie, podpisaliśmy takie same dwa papierki, nie zeznawaliśmy, yy, byłem z tym, z tamtym, z tamtym, po prostu w Wysokim Sądzie, z upływu biegu czasu, ja nie pamiętam, co robiłem, ten przyznaje się, on się przyznaje, dostaliśmy wyroki w zawieszeniu, nikt przez nas nie poszedł siedzieć, nikt przez nas nie dostał żadnych wyroków, yy, załatwiliśmy to między sobą, a że jesteśmy osobami medialnymi, ludzie chcieli na tym zarobić i karierę zrobić i taka osoba jak Żurom yy, chciała nam skłócić, yy, yy, wykorzystać to, yy, yy, oczerniając nas. Yy, no, nagrodą za to dostał tylko pocisk od ludzi gdzieś tam, bo ludzie nie są idiotami i wiedzą, yy, co jest pięć. Nie podobała mi się tylko historia gdzieś tam z, z, z Soboty, która, którą ma tam, yy, pali mu się grunt pod nogami. Ostatnio nagrał filmik z jakimiś siedmioma typami i jeden z tych jego koleżków przedstawia się jako Heniek, wspólnik Popka i Pomidora.
No. Mm.
Z chłopa widziałem dwa razy w życiu na oczy, nic z nim w życiu nie ukradłem i, i oni nagrywają taki filmik, żeby odwrócić od siebie, wiesz, to, co mu się palił grunt pod nogami, wziął jakiegoś Henia i Heniu się przedstawił, że jest moim wspólnikiem i Pomidora na jego filmiku. No też jakoś takie ładnie, wiesz, jak masz, jak dojebałeś, no to zamknij mordę i siedź cicho, a nie bierzesz jakiegoś tam chłopa i odbijasz piłeczkę, mówiąc, że to jest, ja jestem Heniu, wspólnik Popka i Pomidora, jakieś tam gada bzdury, nie? To było bardzo nieładne.
Mm.
Ale to ludzie wykorzystują, jak jesteś osobą medialną. Ja mam czyste sumienie, yy, będzie trzeba, yy, skoczę za, za Pomidorem w ogień. Yy, tam zarzucali mi, że jakieś pieniądze mu dałem, że za to, że go oszukałem. Absolutna bzdura. Ja pieniądze mu dałem, bo yy, ja stanąłem na nogi i chciałem, żeby on też stanął na nogi i, i to nie raz mu pomogłem finansowo, nie raz go wyciągałem z tarapatów. Żurom yy, nas chciał, wiesz, skłócić. Mam nadzieję, że nasza przyjaźń, moja Krzyśka, przetrwa w gorszych rzeczach, z gorszego gówna żeśmy się wy, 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 wyciągali, także jeżeli będzie trzeba pomóc Krzyśkowi gdzieś tam kiedyś w przyszłości, czy to miała być pomoc finansowa, czy prawna, czy jakakolwiek, ja zawsze mu pomogę i jebać tego Żuroma. Dobra.